Program Erasmus plus umożliwia spędzenie semestru lub odbycie praktyk w krajach objętych programem. Należą do nich wszystkie kraje Unii Europejskiej, Islandia, Liechtenstein, Norwegia, Turcja oraz Macedonia Północna. Na każdym poziomie studiów, pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia, studenci dysponują kapitałem mobilności w liczbie dwunastu miesięcy, który obejmuje wyjazdy na studia i praktyki. Uczestnicy zakwalifikowani do wyjazdu otrzymują wsparcie finansowe. Studenci mogą wyjeżdżać na te uczelnie, na których zgadza się podstawa programowa zgodnie z kierunkiem, który studiują.